Siemanko, widzowie, dzisiaj zagramy w Dress to Impress. Dress to Impress. Ładowanie nie powinno trwać zbyt długo. Style chłodno mam. Dancer. Tancerka. Ej, idealnie weszłam, nie? Idealnie weszłam. Tancerz, dobra. W ogóle to mój pierwszy raz, więc zagram w jedną rundę. To nie wiem, co mam. Chyba tu jest skóra. No. Zmieniamy skórę. Dobra, idziemy na fryzurę. Fryzury. Dobra. Ładuje się. Nie, taka nie. Muszę usunąć ją. Dobra, niech na razie się wszystko załaduje. Kobieca. Dobra, to my w międzyczasie pójdziemy robić coś innego. Na przykład pójdziemy na makijaż. O, i tu też się ścina. No i pójdziemy gdzieś indziej. Dobra, tancerz to mi się kojarzy z taką sukienką. O. Weźmiemy sobie przykładowo białą. A teraz weźmiemy sobie jakąś górę jakąś. Czy tancerz ma coś na głowie? No raczej nie, raczej nie ma. Zależy. No. Teraz może pójdziemy. O, teraz jest mega. OMG. Mega. Dobra. Tu też sobie robimy ten kolor. Tylko że chyba się nie da, więc weźmiemy trochę inny. Różowy. Różowy weźmiemy. Oj, nie da się. Dobra, niech będzie ten fiolet.